Cześć kochani! Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś plany na ferie. Ja właśnie się pakuję i zabieram was do Krakowa, a później do Zakopanego. A jeśli chcecie, żebym dla was nagrała film z Zakopanego, to zostawcie łapki w górę.
Marzenko, zrobiłaś kanapki na drogę?
Ja myślałam, że ty zrobiłeś.
Ja myślałem, że ty robisz kanapki.
Czyli nikt nie zrobił kanapek. To Marek, idź skończyć się pakować, a ja zrobię już te kanapki.
Ja kanapki zrobię, ty idź lepiej pakować, bo wy się nie wyrobicie z Michasią nawet do 15.
Dobra, jak tam chcesz, ja idę do Michasi.
Dobra.
Michasia, spakowałaś się już?
Prawie.
Jak to prawie?
Nie umiem znaleźć tego kabla do ładowarki.
No to daj, pomogę ci go szukać. Może jest gdzieś tutaj.
Tam już sprawdzałam, nie ma go.
No to gdzie on jest?
Bo ja wiem, rano jeszcze leżał na biurku.
Marek, widziałeś może kabel do ładowarki od Michasi?
Jaki znowu kabel?
No, z ładowarki.
Ten mój to ten taki długi.
Ja go nie widziałem. A wy już w ogóle jesteście spakowane?
Ja już jestem spakowana.
No szukamy tylko tego kabla do ładowarki. A ty dzwoniłeś do hotelu?
Tak, ja już mam wszystko tam zorganizowane.
A co się stało?
Nic się nie stało.
To po co dzwoniłeś?
Żeby rezerwację potwierdzić.
Chyba że tak.
Za 2 godziny wyjeżdżamy. Ja idę zanieść walizki do auta, potem trzeba się jeszcze przebrać i jedziemy.
Okej, to idź już. No i co, jest tam ten kabel?
No nie ma go nigdzie, gdzie on jest?
Dobra, najwyżej kupimy nowy, no bo on musisz mieć kabel do ładowarki.
Raczej.
Marzena, chodź zamknij drzwi za mną.
Już idę.
Te walizki ciężkie, co wy się tam napakowały?
Nie marudź, idź już lepiej.
Przecież one ciężkie jak...
Tylko pospiesz się.
Dobra.
Michasia, to zamknij już walizkę, a tata jak przyjdzie, to weźmie już ją do auta i gotowe.
Już ją zamykam, no.
To okej. Michasia, otwórz tacie drzwi.
Okej, już idę.
Dzień dobry.
Nie wierzę, mamo.
Co jest?
Dzień dobry, pani Marzeno.
Czy ja dobrze widzę?
Obawiam się, że tak.
Dawno pana u nas nie było, proszę.
Bardzo dziękuję. Ale już jestem, pani Marzeno.
Gdy Wednesday wejdzie za mocno. Ech.
To co pana do nas sprowadza, sąsiedzie?
Dawno pana nie było.
Oczywiście, pani Marzeno.
No pan dzisiaj taki elegancki smoking, piękna mucha, czyżby wybierał się pan na jakiś bal?
Kapelusik. Tak, chyba bal przebierańców.
Michasia.
<clears throat> O, widzę walizki, pani Marzenko. Gdzieś się państwo wybieracie?
Tak, wyjeżdżamy na ferie.
A co z króliczkami?
Babcia Basia z nimi będzie, jak zawsze.
Babcia Basia nie znam.
Tak, to jest mama Marka.
Aha, chyba że tak.
W takim razie co pana w zasadzie do nas sprowadza?
Pani Marzeno, słyszała pani?
Pan dziś jakiś inny jest.
Zawsze był pan taki energiczny, a dzisiaj...
Wednesday, Wednesday, pani Marzeno.
A, już wiem, internet został zalany tym trendem.
To się pan naoglądał.
Pani Marzeno, jak wy wyglądacie?
No
No
Pani
jak?
jak?
Marzena musi być czarna, Ponuro, a jest za kolorowo.
To chyba pan się za dużo naglądał tych ting-tongów.
Pani Marzeno, wracam za 15 minut i nagramy tego TikTonga z nowym trendem.
Mamo, tak, niech pan przyjdzie za 15 minut.
Zatem do zobaczenia.
Michasia, co ty zrobiłaś?
Mamo, za 2 godziny wyjeżdżamy, tak? Wiesz, że gdybyś się nie zgodziła, to sąsiad marudziłby jeszcze dłużej. I wcale byśmy nie pojechali.
No masz rację.
Masz coś czarnego?
No tak, a ty?
Ja też.
Michasia, otwórz sąsiadowi, ja już idę.
Już idę.
A ty co?
No co?
Jak ty wyglądasz?
Marek, schowaj się do garderoby, szybko.
Co wyście oszalały?
Marek, wszystko ci wyjaśnimy później, do garderoby, szybko.
Zostawić was na chwilę. Kto tu idzie?
Wszystko ci wyjaśnimy. Do garderoby idź.
Chodź, właź.
Ale o co chodzi?
Tata, chowaj się do tej garderoby.
Siedź cicho i nic nie gadaj. Już, już!
Gotowe?
Tak, otwieraj.
No to rozumiem, czarno, ponuro.
To co, nagrywamy tego ting-tonga?
No tak, bo za chwilę wyjeżdżamy.
Oczywiście, a państwo gdzieś wyjeżdżają?
Przecież już mówiłyśmy panu, że na ferie jedziemy.
A, już sobie przypominam.
To nagrywamy?
Oczywiście, Michasia, możesz nagrać?
Tak, oczywiście.
Pani Marzeno, proszę się przygotować.
Ale do czego? No co mam robić?
Będziemy tańczyć, pani Marzeno.
Co?
Wednesday.
Ale ja tego nie umiem tańczyć.
Mamo, chodź już, bo strata czasu.
Nawet tego nie skomentuję.
Już gotowi jesteście.
Pani Marzeno, ale to jeszcze chwilę.
Co ja mam robić, proszę pana?
Będziemy tańczyć. Zaczynamy, pani Marzeno.
Dobra, no szybko, bo wyjeżdżamy zaraz.
Dobrze.
To ja w prawo, a nie jednak w lewo, no trochę, no.
W lewo, w lewo, prawo, prawo. No.
Dobrze, zaczynamy.
Do widzenia.
Do widzenia.
No wreszcie poszedł. Pakujemy się.
Nie, nie wierzę w to, co widzę. Co to za szopka?
Tato, szkoda gadać.
Jak ty wyglądasz? Cało na czarno, odwaliło ci?
Dobra, przebieramy się i jedziemy. Marek, nie marudź.
Ale jak wy wyglądacie? Czemu wyście się tak w ogóle przebierali? Co on tu robi w domu?
Marek chciał nagrywać TikToka w najnowszym trendzie.
No wiesz, Wednesday.
O, Wednesday, to jest taka...
No ale czemu wyście się tak ubrały?
Tato, bo ona tak wygląda.
Ale jak ona? Przecież to był sąsiad.
Marek, nic nie rozumiesz. Wednesday to dziewczyna, a sąsiad chciał tak być jak ona i...
I nieważne to, jedziemy, ja się przebieram.
Ja też, bo już mnie wszystko swędzi.
Nie, to jest po prostu jeden wielki cyrk.
Dobra, nagraliśmy i teraz już mamy ferie. Jedziemy.
Idę tą walizkę zanieść. Mam nadzieję, że on już z nami nie pojedzie do Krakowa.
Do Krakowa to może nie, ale w Zakopanem był ostatnio.
Pamiętasz, co nie? Kochani, my się zbieramy i widzimy się już w drodze.
Kochani, my już jesteśmy na miejscu, teraz idziemy na recepcję.
Ale się długo jechało.
Jechało, jechało, ale się dojechało.
Ciekawe, jak Michasia będzie dzisiaj spała. Z jakim widoczkiem?
Czy na sofie, czy na łóżku?
O, a może na dywanie?
Ja tam wiem, że na sofie.
Jedziemy już do naszego pokoju, jest na najwyższym piętrze, czyli na piątym.
No to zaczął się feryjny wyjazd. Ciekawe, jak tam dziadek.
Ale który dziadek, sąsiad?
Na który?
O, jesteśmy. Chodźcie. O.
Ej, w tamtą.
Tutaj.
Nie, tu, aha.
W lewo. W prawo. Ojej, się gubimy.
Tu? Nie.
Dobra, tak, tutaj. Kasia, prowadź.
Ło, ale długi korytarz.
No.
No, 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 a my na końcu. Pokoju.
No, to rozumiem. Gdzie jest czytnik?
Czekaj, karta.
Walizeczka jeszcze.
Dobra, ja wezmę walizkę. Wow. Światełko. O, witamy.
Kochani, chwila i robimy room tour. Zaczynamy od mojego pokoju i salonu. Tutaj znajduje się sofa, na której będę spała, chyba że zmienię zdanie i będę spała na takim, jak to się nazywa, łóż?
Dostawcę.
Na dostawce. Tutaj mamy biureczko.
Tylko że jeszcze pan musi żarówkę wymienić, bo ta żarówka coś średnio świeci.
No, bo tak średnio świeci. Fotel, a tutaj mamy no, krzesło.
Znaczy krzesło bardziej.
A tutaj mamy stolik oraz dwa krzesła. A, i telewizor.
A dzień dobry.
No i co? Koniec. Dzień dobry.
A kuku.
A, tu.
Ej, ja mogę się zamknąć.
No to będziesz miała spokojną noc.
No.
Dobra, ale zapraszam, zapraszam. Proszę do mojej przestrzeni.
Tutaj sypialnia, telewizory na tej ścianie.
I magiczna zasłona.
Tak jak było ostatnio, jak byliśmy na Sylwestra.
Ale ogólnie to jest chłodno też.
Chłodno jest, ale spokojnie się nagrzeje, ponieważ pokój był nieużywany, więc on musi teraz się zagrzać. A czy widzowie chcecie zobaczyć, co jest za tą zasłoną?
To zostawcie łapki w górę teraz szybko.
Dobra, 3, 4, wszyscy łapki dali, a my... No to Michasia pokaż.
Odsłaniamy.
Uwaga, jedzie, jedzie, jedzie.
I łazienkę mamy.
Wow.
Ale jaką?
Ale fajna.
Tutaj mamy wannę.
No tego nam brakuje, nie?
No, ta wanna jest ładna.
No to co, kulę kupujemy dzisiaj do kąpieli.
Tak, kulę. Tutaj mamy umywalki dwie.
No też ładne miejsce.
No fajnie.
Lustro.
Ja wam powiem, że ta łazienka jest najjaśniejsza chyba z tego całego apartamentu.
Tak, tak.
No. I teraz pytanie, co tutaj mamy? No prysznic, prawda?
A, wiesz co? Naprawdę.
Ale jaki kibelek ukryty.
Ale...
O, a tu jest tron króla.
Uwaga!
Uuu, naprawdę.
No, powiem ci...
Prestiżowo.
Nie no, prestiżowo to jest chyba z tą wanną.
No.
Tak mi się wydaje. Jestem bardzo ciekawy, czy będzie wygodna. To kto pierwszy się dzisiaj kąpie? Na papier, kamień, nożyce.
Nie wiem.
A ja
Pa.
Nie, ale jeszcze Marzenka.
zapraszam na herbatkę.
A to Marzenka? Papier, kamień, nożyce.
Co, ja się nie kąpię?
C.
No to ja...
O, ja już przegrałam.
Ale ja przegrałam, czyli ty pierwszy.
Czyli ja się pierwszy się kąpię. No.
Nie, chyba zrobimy dogrywkę.
Tak? To wy między sobą.
Kobiety. Dawaj. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
A papier, kamień, nożyce.
Kamień, nożyce.
Ej, co wy robicie?
Ej! <laughs> Ostatni raz. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
No to Michaśka się druga kąpie.
A, wygrałaś.
Dobra,
Czy masz jako
Dobra.
oddaję.
ostatnia?
To ja ci oddaję, ty się kąpiesz pierwsza.
<laughs>
A jeszcze przedpokój.
Ale nie tylko przedpokój.
No właśnie mówię, zapraszam na herbatkę albo kawkę, jak to woli.
Tylko że pani jeszcze coś musi donieść chyba.
A, tego to akurat nie widziałam.
A tu światło jest?
Ale czekaj,
A jest światło.
O.
no to w takim razie wszystko mogę zamknąć.
No ba.
24 godziny w małym pomieszczeniu.
A!
Schowku.
Tak, Michasia, będziesz tutaj miała. No też fajne miejsce.
Dobra, kawka, herbatka, co kto woli.
Mhm. Aha, bo tu jest sejf.
O, sejfik.
A lodówka jest tam. Mhm. No.
Dobra, i lodóweczka jest tu schowana.
I lodóweczka i przedpokój mamy.
I przedpokoju. A właśnie, bo nikt nie widział od tej strony jeszcze pokoju.
Oraz... O, i drzwi z lustrem.
No i to lustro. U nas brakuje w mieszkaniu, nie? Takiego fajnego lustra.
Tak? Wam lustra brakuje?
Mm. No takiego dużego.
A Michaśce też brakuje?
No tak, trochę, trochę.
Troszkę, troszkę. Ale żebyście nie myśleli, to nie jest koniec dnia u nas, bo my jeszcze idziemy na miasto.
Tak, na rynek.
No, na ryneczek.
A to ciekawe, czy się uda coś nagrać.
Ale kiedy tu byliśmy? Wracamy po 2 tygodniach? 3?
Nie po trzech chyba.
3 tygodnie.
3 tygodniach byliśmy na Sylwestra, nie?
Tak, na Sylwestra.
Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Czy jeszcze jest jarmark? Nie wiem.
Ja wiem, co się zmieniło.
Co?
Że ostatnio byłem chory i teraz też jestem chory, tylko teraz mi siadło na gardło. Tyle się zmieniło.
To co, Michasia? Babski wypad!
Mhm, znowu? Choróbka?
<laughs> Ej, wyśpisz się tutaj?
To już mówiłam to widzom.
Mówiłaś?
No mówiłam.
Ale wiesz co, czy ty się na tym wyśpisz w ogóle?
Znaczy... No właśnie...
Ja to ocenię, poczekaj. Ej, tu jest mega wygodnie, naprawdę.
Nie no, to jest, wiesz, tylko to jest duże, ale...
Tylko kwestia ułożenia sobie, wiecie, tutaj.
Nie no, to trzeba odsunąć, żebyś nie wpadł na ten... A czy można zamówić tą dostawkę?
Nie.
No nie wiem, czy może dostawka nie będzie lepsza.
No to decyduj. Masz jeszcze chwilę, bo potem już game over.
No bo jeszcze możesz. I jaka decyzja?
Dostawka.
Chcesz?
No.
No to trzeba domówić dostawkę, to wtedy tu muszą zmienić.
Dobra, no to my idziemy na miasto.
Przearanżować.
Tutaj was zabieram na miasto i coś wam jeszcze pokażę. Już właśnie wróciliśmy do domu i tutaj czekało na mnie moje łóżko nowe.
Jest.
Ale fajne, wygodne będzie, na pewno.
Mam do was pytanie, czy z tego wyjazdu chcielibyście bardziej vloga, czy rutynę? Więc dajcie coś w komentarzu. A ja się z wami już żegnam, no i co do następnego odcinka, to na razie, pa!